Dobry wieczór. Witam wszystkich bardzo serdecznie w nastroju świątecznym. Nasz program dzisiejszy jest ostatni w tym roku, dlatego będzie traktował o świętach Bożego Narodzenia. Proszę Państwa, gościmy dzisiaj w studio naszego księdza proboszcza Zbigniewa Olbryś, którego zapraszamy do króciutkiej rozmowy z Państwem. Prosimy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Za oknami puszysty, skrzypiący śnieg. Za kilka dni w przytulnym pokoju zasiądziemy w gronie rodzinnym przy tradycyjnym wigilijnym stole. Bielobrusu, sianko, opłatek, roziskrzona świeczkami choinka pachnąca lasem, szopka żłóbek. Ogarnie nas ciepły, uroczysty, świąteczny nastrój. Zaśpiewamy kolędę, zajrzymy pod choinkę, rozpakujemy kolorowe paczki. Będzie na pewno miło. Ale czy ten nastrój to już wszystko? To Boże Narodzenie? Boże Narodzenie to coś więcej niż trochę krzepiącego nastroju. To święta noc. Chodzi o Syna Bożego, który stał się człowiekiem. Boże Narodzenie powinno pozostać rzeczywistością w naszym sercu i w naszej duszy. Śpiewamy w naszej polskiej kolędzie, że Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Tym Słowem to Bóg miłość. A Słowo to brzmi: kocham Ciebie, świecie, kocham Ciebie, człowiecze. To wcielone Słowo miłości mówi, że między przedwiecznym Bogiem a nami ma istnieć wspólnota, serce w serce. To słowo wyrzekł Bóg w narodzinach swego Syna. Przed kilku dniami listonosz przyniósł prostą kopertę ze zwykłym, zwrotnym adresem zakłady dla niewidomych w Laskach Warszawskich. A w środku polski opłatek i życzenia wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku życzą niewidome dzieci i pracownicy lasek. To jest duch Bożego Narodzenia. Ludzie ślą serca swoje do nieznanych ludzi, wraz z życzliwością, z modlitwą. To jest piękno naszej głębokiej religijnej tradycji. Przełamać niechęć, okazać serce, otrzeć łzy, wywołać uśmiech. Ewangelia mówi, że Bóg jest miłością, a kto zostaje w miłości, zostaje w Bogu, a Bóg w nim. To jest duch Bożego Narodzenia. To jest istota świąt Bożego Narodzenia.
Drodzy rodacy, w wigilijny wieczór bądźmy razem sercem i myślą, zwłaszcza z tymi, którzy są samotni, którzy cierpią, którym ciężko, z nowo przybyłymi. Niech Boże Dziecię błogosławi wam, drodzy rodacy. Niech wspiera swą siłą słabości naszego narodu. Niech mocą Bożą darzy naszego wielkiego rodaka na stolicy Piotrowej. Boże, gdy mi dzisiaj tak smutno i ciężko i ciemno, uśmiechnij się nade mną. Drodzy rodacy, szczęść Boże, przełammy się opłatkiem jak sercem. Dajmy sobie wszystko. Życzliwość, miłość i dobro. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. Zapraszam serdecznie wszystkich na pasterkę, zwłaszcza dzieci, niech przyjdą na Boże Narodzenie i niech otoczą żłóbek betlejemski, tak jak dawni pasterze. Niech będzie dużo radości, dużo szczęścia. Drodzy rodacy nowo przybyli, przyjdźcie na pasterkę. Poczujemy się jak wielka polska rodzina. Wtedy wam będzie dobrze. Wtedy wam będzie ciepło. Będziecie czuli, że nie jesteście samotni, że jesteśmy polską rodziną, rozsianą po całym świecie, ale tą samą, biało-amarantową. Bóg będzie z nami. Radość będzie w waszych sercach. Zanieśmy teraz nasze gorące życzenia jeszcze do naszych rodzin, do kraju, do matki stroskanej, spracowanego ojca. Bądźmy razem z nimi, myślą i sercem.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki.
Bo uboga była, rąbek z głowy zdjęła, w który dziecię owinąwszy, siankiem go okryła. W który dziecię owinąwszy, siankiem go okryła.
Dziękujemy ślicznie naszemu księdzu proboszczowi za dobre słowo i życzenia. Dziękujemy również Piotrowi Fronczewskiemu za odśpiewanie ciut innej kolendy. Proszę Państwa, dzisiaj w studio gościmy naszych uczniów z Polskiej Sobotniej Szkoły z klasy drugiej i trzeciej. Nasi milusińscy przygotowali dla Państwa występ. Do obejrzenia i wysłuchania, którego teraz zapraszam.
Dziś przychodzimy do Ciebie, Najświętsze Dzieciątko Boże, które leżysz w żłóbeczku, by Ci cześć naszą złożyć.
Aniołowie biali, gwiazdy rozsiewają, świeczki choinkowe promykiem mrugają.
Wołają do żłobka wszystkie kościelne dzwony, chodźcie do dzieci w żłobku położonej.
Do Jezusa, do Jezusa drogę pokazują mamy i babcia, i dziadek, i tatuś kochany.
Idziemy, gdzie Dziecię Boże na nas czeka, powitamy w żłóbku Boga i człowieka. Te serduszka, które w naszych rękach mamy, to znak, że Cię, Jezu, naprawdę kochamy. I prosimy, aby ludzie czarni i biali żyli ze sobą w zgodzie i Ciebie poznali. A żeby biedni ludzie wesele wielkie mieli.
Boże Dzieciąteczko złożone na sianie, błogosław tatusiu, pobłogosław mamie.
Aby dzieci były grzeczne święta całe, razem z rodzicami kolędy śpiewały.
Daj wszystkim zdrowie i dużo radości, żeby babcie nie bolały kości.
Przywitać Pana.
Gdzie, gdzie?
No to gdzie?
No pod okno.
Tutaj. No.
Oj, któreś to. No siadajcie, niech się potrudzi. Pierwsze święto na swoim, nic i nie będzie.
No śmiali się ze mnie, burkiem przezywali, tom się przeodział.
Pobłogosław Boże nam i te dary, które mamy spożywać z Twojej szczodrobliwości.
Niech wam się w zdrowiu i szczęściu darzy, jak i w polu, tak i w domu.
No i żebyśmy się w przyszłym roku znowu szczęśliwie przy tym stole spotkali.
Amen.
Niech wam się w zdrowiu i szczęściu darzy, tak w polu, jak i w domu.
I żebyśmy się znowu w przyszłym roku przy tym stole szczęśliwie spotkali.
Przed chwilą obejrzeliśmy fragment filmu, który pokazał, jak dawniej zaczynano święta, jak wyglądała dawniej tak zwana gwiazdka. Przedstawię teraz króciutko zwyczaje bożonarodzeniowe. Święto Bożego Narodzenia jest pozostałością zwyczajów przedchrześcijańskich. Już w wielu religiach ludów pasterskich i rolniczych były znane święta ku czci narodzin bogów. Obchodzono je w końcu grudnia lub na początku stycznia. Pierwotnie miały sakralny charakter, z czasem stały się hucznymi uroczystościami Tak było w starożytnej Grecji, Rzymie i Egipcie. Tak było również w pierwszych wiekach chrześcijaństwa. Kościół nie mógł tolerować tych pogańskich zwyczajów, zwłaszcza że wielu wiernych po odprawieniu obrzędów chrześcijańskich nadal podążało na uroczystości ku czci dawnych bogów. Kiedy nie udało mu się ich zwalczyć umiejętnie, przekształcił je i włączył do swoich obrzędów. Rzecz jasna, nie nastąpiło to od razu, ale dopiero wówczas, kiedy wykrystalizowało się wyobrażenie o Bogu człowieku i jego ziemskim narodzeniu oraz kiedy ustalono datę narodzin Chrystusa. Początkowo, kierując się analogią do stworzenia pierwszego człowieka, ponieważ Chrystus urodził się na ziemi jako człowiek, musiało nastąpić to szóstego dnia roku. Podobnie jak szóstego dnia został stworzony Adam. To też na początku czwartego wieku właśnie święto Bożego Narodzenia obchodzono szóstego stycznia, ale już w połowie tego wieku w kościele zachodnim, rzymskim, w połowie następnego wieku w kościołach wschodnich przeniesiono to święto na dwudziestego piątego grudnia. Obie daty, szóstego stycznia i dwudziestego piątego grudnia, nie zostały przypadkowo ustalone. Zbiegały się one ze świętem ku czci narodzin dawnych bogów i nowe chrześcijańskie święto miało zastąpić stare oraz zatrzeć w pamięci wiernych wszelkie wspomnienia o pogańskich bogach. Dlatego to uroczystości bożonarodzeniowe rozwinięte są w cały cykl trwający od dwudziestego piątego grudnia do szóstego stycznia. Zwyczaje bożonarodzeniowe kształtowały się przez stulecia na bazie antycznych pozostałości, średniowiecznych naleciałości, jak i pogańskich pozostałości miejscowego pochodzenia, usankcjonowanych przez Kościół. Takim doskonałym przykładem jest polska Wigilia. Zbiega się ona z dawnym słowiańskim świętem ku czci narodzin Boga Słońca i Ognia, obchodzonym dwudziestego pierwszego grudnia, a zawierającym w sobie elementy zaduszkowe i agrarne. Oba elementy w formie szczątkowej przetrwały do dnia dzisiejszego w obrzędach związanych z narodzinami Chrystusa. O zaduszkowym charakterze Wigilii świadczy uroczysta wieczerza składająca się ze specjalnie przygotowanych potraw. Spożywa się ją zazwyczaj w ciszy, w skupieniu, nawet w podniosłym nastroju, aby nie urazić dusz zmarłych członków rodziny, które jak niegdyś wierzono, odwiedzają w tym dniu swych najbliższych. Dla nich to pozostawiano resztki jedzenia przez noc lub rezerwowano miejsce przy stole. Było to praktykowane jeszcze w latach ostatniej wojny. Później to wolne miejsce zostawiano dla najbliższych przebywających z dala od rodzinnych pieleszy. Natomiast elementy agrarne to rozściełane podczas Wigilii na podłodze, stole pod obrusem, siana lub słomy ku nadziei na dobre plony. Jeszcze w połowie siedemnastego wieku Gdacjusz pomstował na te pogańskie Zwyczaje. Koniec siedemnastego wieku wniósł przekonanie, że czyniono to na pamiątkę żłobka, w którym narodził się Jezus. Dawniej i dzisiaj zasiadamy do stołu wigilijnego po pojawieniu się na niebie pierwszej gwiazdy, symbol gwiazdy betlejemskiej, która wskazywała drogę trzem mędrcom do Betlejem. Temu chrześcijańskiemu zwyczajowi przez długie wieki towarzyszyły liczne pogańskie przesądy. Najdłużej przetrwał ten, który mówi, że przy stole wigilijnym powinna zasiadać parzysta liczba osób, a jeśli takowej nie było, pozostawiano wolne miejsce dla nieprzewidzianego gościa. Nieparzysta bowiem liczba oznaczała, że ktoś z wieczerzających umrze w najbliższym roku. Natomiast liczba potraw powinna być nieparzysta. Przed rozpoczęciem wieczerzy dzielimy się opłatkiem. Jest to również pozostałość pogańskiego zwyczaju dzielenia się pierwszym y, pieczywem obrzędowym w celu odnowienia lub zawarcia pobratyństwa. Po wieczerzy wigilijnej śpiewamy kolędy przy choince. Z całą pewnością mała, większa czy najmniejsza, jak co roku, znajdzie się w każdym o polskiej tradycji domu, wnosząc ze sobą tak bardzo niepowtarzalną atmosferę świąt. Choinka przywędrowała do nas z Niemiec w drugiej połowie osiemnastego wieku. Kościół bardzo szybko adoptował ją do swych potrzeb kultowych i uznał za symbol biblijnego drzewa poznania dobra i zła. Opi- opasujące ją łańcuchy symbolizują węża, kusiciela. Rozwieszone jabłka, owoce grzechu z rajskiego drzewa, gwiazda na czubku choinki, gwiazdę betlejemską. W cyklu świąt znajduje się Nowy Rok, z nim też łączą się pewne zwyczaje. Najważniejszy z nich to próba przewidywania pogody na nadchodzący rok. Zaczyna się wróżenie dwudziestego piątego grudnia, a każdy dzień odpowiada kolejnemu miesiącowi w nadchodzącym roku, czyli dwudziestego piątego grudnia, jeżeli będzie sucho, to znaczy, że styczeń będzie suchy. A z kolei trzydziestego grudnia będzie nam opisywał czerwiec. Okres Bożego Narodzenia zamyka święto Trzech Króli. W tym dniu ksiądz chodzący po kolędzie kropi święconą wodą mieszkania, a na drzwiach pisze się święconą kredą inicjały K M B. Zasiądziemy do Wigilii i opłat, opłatka daleko od swoich, z dala od Polski, w warunkach znacznie lepszych, w nastroju rzewnych kolęd, wzajemnych życzliwości. Nie zapominajmy jednak o tych, którzy borykają się z kłopotami, trudami dnia codziennego w kraju, w Polsce. Przy tej okazji, podczas owych tak rodzinnych świąt, pomyślmy o swoich, połączmy się z nimi duchowo i sercem. Należy wierzyć, że i tam wkrótce nastaną lepsze czasy, czego gorąco życzymy.
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych Dziś zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło. A razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej. Dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Porzućmy zło, przestańmy złem się bawić i czystą łzą próbujmy serce zbawić. Już nadszedł czas, już dziecię się zbudziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką miłość chronimy z lękiem. Dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Maleńka miłość zbawi świat, maleńką Miłość chronimy z lękiem, dziś ziemia drży i niebo drży od tej miłości maleńkiej. Wszystko się raduje na tym Bożym świecie, więc i ty, Maryjo, dziś nie płacz nad dziecięciem. Lulaj go, matko, lulaj, lulaj przy sercu swoim. To święte dziecię Boże, choć w stajni pośród koni. Lulaj go, matko, lulaj, lulaj, by w śnie odpoczął. Niech czuje twoje ręce, on wierzy twoim oczom. Nie płacz, matko, nie płacz, cóż, że leży w żłobie. Wszak to dziecię święte teraz jest przy tobie. Lulaj go, matko, lulaj, lulaj przy sercu swoim. To święte dziecię Boże, choć w stajni pośród koni. Lulaj go, matko, lulaj, lulaj, by w śnie odpoczął. Niech czuje twoje ręce, on wierzy twoim oczom. Nie płacz, dziecię, nie płacz, cóż, że leżysz w żłobie. Przecież święta Matka Boga
Wiadomości lokalne polonijne. Dnia dwudziestego czwartego grudnia o godzinie dwudziestej czwartej Kościół serdecznie zaprasza na pasterkę. Kościół będzie otwarty od godziny dwudziestej trzeciej. Dnia siódmego stycznia w nowym roku dziewięćdziesiątym w Domu Polskim odbędzie się opłatek ogólnopolonijny o godzinie czternastej trzydzieści. Bilety w cenie dla dorosłych osiem pięćdziesiąt, a dla dzieci do dwunastu lat sześć dolarów.
czternastego stycznia w Domu Polskim będą jasełka, na które serdecznie zapraszają Polanie. Bilety w cenie trzy dolary od dorosłej osoby, jeden dolar dla dziecka. Proszę Państwa, pierwszy program w nowym roku nadamy w piątek dziewiętnastego stycznia o godzinie siedemnastej trzydzieści, a powtórzony będzie o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści dwudziestego stycznia. Proszę Państwa, zwracając się z serdecznymi życzeniami świątecznymi do całej Polonii, do wszystkich Polaków w Kanadzie, oby te piękne święta umocniły w nas poczucie polskości oraz zaangażowanie i ofiarność dla dobra polskiej grupy etnicznej w Kanadzie oraz całego polskiego narodu. Wesołych świąt! Do siego roku!